Może jest coś w lodówce. Ej?
No co?
Kasiek?
No co? Kasiek.
Sprawdź, czy tam jest coś smacznego. Bo wiem, że lubisz jeść.
Okej.
O.
No, ty też lubisz jeść.
Cicho, jestem Jasiek. Dobra, zamykamy to.
A ja Kasiek.
Dobra. Co tu tak rozwalone? Czekaj, otworzę drzwi, może coś zobaczymy, chodź. Co to za człowiek?
Witamy w pierwszym odcinku Przygody Jaśka i Kaśka.
<gasps> Co to za człowiek?
Nie wiem.
Złodzieje nas obrabowali! Chodź,
Jak to? Co to ma być?
trzeba ich telewizorem!
Bij!
A! A!
Ej, bo mamy jeszcze machinę czasu, co nie?
Telewizorem ich! No więc może się potem przeniesiemy, ale... <clears throat> Dobra.
Może przeniesiemy się do czasów 90.
Kurde, zabiera nam! Musimy się przed nimi chować! Chodź, chowamy się przed nimi, chodź za mną!
Szybko, chowaj! Tam jest jakiś do pralki! O, robię fikołka!
Chodź, może wejdziemy na dach, chodź, ja wiem, jak się wchodzi na dach. Tam na dachu nikt nie wchodzi. Gdzieś tu powinno być, czekaj. Tu chyba powinna być ta drabina gdzieś tu.
No wiem, byliśmy w tym domu, przecież to nasz dom właśnie.
Musimy poszukać. Cicho, nigdy tam nie wchodziłem, rodzice mi zabraniają. Jak ja mam tam wejść? Jak mi rodzice zabraniają.
Mi też zabraniają, bo dzieci tam niby nie mogą wchodzić. Może coś kryją przed nami.
To nie fair.
No kryją coś przed nami, 100%.
Może tam jest coś ważnego, ale chodź.
A może tam jest coś, czego dzieci nie powinny widzieć.
O tu, tu! Kurde. Musimy zobaczyć, musimy odnaleźć nasz piękny strych. Tak, piękny. Tutaj nie ma. Tutaj?
Co jest na strychu?
Wchodziliśmy? Tutaj!
Tutaj!
A!
Co? Co jest? To ich tutaj pokój. No serio, dlatego nam zabraniali. Jak to jest... Dokumenty tu są ważne.
Może jesteśmy prezydentami albo coś, nie wiem.
Nie, bo... Wiesz co? Chyba musimy zrobić jakiś dobry uczynek. Na przykład, nie wiem, jak ktoś się wyprowadza, to nie wiem, mu pomóc w wyprowadzaniu i może powie, ja jestem pracownikiem, ja pracuję, ja wybieram, kto ma być prezydentem i on na przykład też wybiera. No, co ty jeszcze? Że ja
Dziwne to. Patrz to!
Ty, tu jest ten, co śpiewał!
Zdjęcie!
W jakiej to było bajce w ogóle? Książki! Niam, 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 ale dobre. Niam, niam, niam. Bo my 2 dni nic nie jedliśmy, co nie?
Próbowałem usiąść.
Co nie? Dawaj jemy książki!
Idę coś... Dobra, tu...
Am, niam, niam, am, niam, niam, am, ale dobra, o dokumenty zjemy.
A, pyszne. A mniam, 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 mniam.
Am, niam, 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 niam. Jeszcze to... Ble!
O nie, czekaj. Ej. Na moim zegarku mówi, że będziemy musieli zaraz za 3 minuty, tak.
Trochę mnie brzuch boli.
3 minuty.
Będziemy musieli za 3 minuty się przeteleportować w czasie, bo w sumie tak naprawdę to nie jest nasz dom.
A
Czy no...
co?
Nie no, żartuję, to nasz dom. Ale nie wiem, to jest dom, który wynajęliśmy na kilka minut. Co nie? Znaczy wynajęliśmy go na 5 godzin i 3 minuty, jaki, czy 8, wiesz.
A, nie. Dobra, musimy szybko biec. Mamy 2 minuty, żeby tam pójść.
Ej, dawaj jemy te dokumenty.
Bo inaczej...
Wszystko zjedliśmy.
Nie może, szybko musimy iść do basenu.
Wszystko zjedliśmy.
Musimy iść szybko do basenu. A, spadnę!
Szybko, biorę piłkę! Biorę ze sobą piłkę.
Ała! Złapiesz mnie? Nie, złap mnie! Złap mnie!
Biorę cię! A!
Złap mnie!
A!
O, dzięki.
Proszę.
Dzięki, Kaśku.
Proszę, Jaśku.
Lecimy. O. No okradają nas! No, dobra, no.
Dobra, co z tego?
Cicho.
I tak wynajęliśmy ten dom tylko na 5 godzin i 50 sekund. I 8 minut. Czy coś. Dobra, weźmy tą piłkę. Ty, oni biorą nas do naszego do vanu. Czekaj, bierzemy to. Bierzemy to. A może to ich był dom? Nie, jakieś bzdury mówię. To nie był ich dom chyba. Chyba.
Czekaj.
Dy. O, strzał! Bum, rozwalony i super!
Co się dzieje? O, co mi się stało? O, dobra, jestem.
Okej, dobra, to musimy... Ej, robimy challenge. Musimy wytrzymać w basenie minutę i 40 sekund.
I tak tam mamy ten teleport do innych czasów, więc...
No.
Boję się, że nie wypali i znowu będziemy w domu. Spróbuję, wybierzemy, zobaczymy. Ci złodzieje, nie lubię ich. Poczekaj, jestem kujonem. Jasiek jest kujonem. Bierze coś, co wygląda jak książka.
Kasiek to też kujon. Każdy jest kujonem. Nasi rodzice byli głupi, więc teoretycznie powinniśmy być mądrzy.
Nie!
<laughs>
Masz książkę.
Co nie?
Masz książkę, czytaj.
Nasi rodzice... To wygląda bardziej jak toster.
Czytaj.
To jest toster!
Cicho, bo cię tym walnę. To jest toster?
2 dni temu był sobie toster.
To chyba...
To była książka, ale wyglądał jak toster.
A, to chyba... Ej, wiesz co? To chyba jednak nie jesteśmy mądrzy.
Ale faktycznie, to był serio toster.
A, wyrzucam.
<laughs> Dobra, głupi ten toster był, co nie?
Przytulanko! Jasiek i Kasiek się przytulają.
Przytulanko!
Ej!
Ha?
Widziałeś Gargamela?
Tak.
Słońce to Gargamel.
<laughs> Może jakby to było z Teletubisiów, to tak.
Patrz na to. On teleportuje nas!
O! Aaaa! Teleportuje nas!
Wybieramy, idziemy do czasów starszych.
Do Floating Castle dawaj, chodźmy.
Tam ja wybrałem coś innego, to chyba będzie losowanie. O nie. Zepsuliśmy chyba maszynę.
Ja wybrałem na czasy 2025.
To chyba niedobrze, bo...
To są czasy 1872!
Jakieś tam. Jesteśmy gladiatorami, musimy zabijać ludzi. Ja nie chcę. Ja nie wiedziałem, że kiedyś będę musiał zabijać ludzi. A, udaję, że umarłem. Dobrze, umiem udawać, że umarłem. Jest.
Chodź tu!
To się przydaje chyba.
Bijemy go!
Chyba się
O, trochę to bolało. O nie, on ma miecz!
trochę.
On ma miecz!
Mi przecięli palce. A ja mam, patrz ile, ja mam więcej.
Bijemy go!
Ktoś mnie bije! A! To ty, nie bij mnie. Co my robimy?
Jasiek!
Nie możemy bić. Załamiemy czasoprzestrzeń.
Ej, no właśnie, załamiemy czasoprzestrzeń!
Chodź, wchodzimy na górę. Musimy uciec.
Szybko musimy uciec, czekaj. A co gdyby tak polecieć sobie?
Polecieć?
Tak, polecieć!
Spróbujmy.
Uuu! Ej, my w ogóle tutaj nie powinniśmy być tak naprawdę.
To chyba tak się dzieje, jak nie powinniśmy tu być, jak łamiemy tą czasoprzestrzeń. Uuu, lecę! Mam pomysł! Będę tak przez cały ten. Dobrze, że mam super siłę. I mogę podciągać ciebie.
Jak my też, znaczy, bo my jak wchodzimy w czasu, bo my jak wchodzimy do tej maszyny czasu, to mamy do końca ten, mamy Do końca tego, kiedy będziemy musieli wyjść, mamy supermoce.
To chyba są anomalie.
No to.
Nam z genami mieszają, bo teleportowanie pomiędzy wymiarami to chyba niedobry pomysł jest.
No tak jakby to my się starzejemy, a młodziemy.
Bo nawet teleportowanie znaleźliśmy. A jak już mówili to tam w wiadomościach, że na cząsteczki nas rozbiorą i te cząsteczki przeniosą. Ja nie chcę. O nie, jakiś typek.
Ja też. Po co my się przełamujemy? Musieliśmy się cofnąć w czasie. Spróbujmy się cofnąć do domu.
Może nam się uda, nie wiem. O nie, au.
Mam nadzieję, że nam się uda.
Mam za 2 minuty teleportujemy się do domu. O.
Musimy pójść do naszych portali za 2 minuty.
O, czekaj. O. Ała, moja ręka, chyba ją złamałem. Ej, zobacz moją rękę, boję się, że ją złamałem.
A! Ała, moja noga! Ała! Jeszcze krew mi poleciała.
Kurde. Opatrzę ci ją, dobrze.
Może ketchup mi wyleciał się.
O nie, nas, uciekaj!
Ketchup! A, nie ma! Gladiator!
Możesz uważać, że, możesz udawać, że jesteś, że umarłeś, i on nie będzie wiedział o tym.
Nie! Zaraz zginę!
Nie, brat zginął. Co teraz? Co? Ty żyjesz? Jak to działa?
Uleczyły! No bo w czasie przestrzeni mamy 3 życia. Tutaj mamy 3 życia.
Jak to mi powiedz? To jest gra jakaś czy co?
Nie wiem!
A! Są stworzone 3 kopie nas, tak? 3 kopie.
No tak, tak, tak.
Teraz ty masz 2, ja mam...
No patrz, są tak losowo postawione kopie i jak jedna kopia zginie, to my widzimy kolejną kopię i ona się tam teleportuje.
A co jak skończą nam się kopie?
To prawdopodobnie zginiemy tutaj i w prawdziwym życiu.
Ja się wspinam...
Pomocy! A! Pomocy!
Wiem jak się wspinać lepiej! Co się dzieje? Oni wynaleźli szkło! O, szkło jest!
Ble! O nie!
Ej, szkło oni wynaleźli!
O nie! Wiesz, co to znaczy? Mam ostatnie życie!
Chyba że to jest moja super.
Chodź szybko do portalu!
Uciekaj na górę!
Chodź do portalu!
Uciekaj na górę!
Do portalów musisz iść!
Zapomniałem! Do jakiego? Byle jakiego czy do twojego?
Do tego to musi być, bo musimy być w tym samym.
Boję się! Myślę, że w ostatniej sekundzie mi się uda. Jak w dobrych filmach.
Inaczej nie będziemy razem, jak nie będziemy w tym samym portalu.
Kaśku! Kaśku! Boję się.
Jaśku! Szybko zdążyłeś, brawo! O!
A!
O!
A!
O, co się dzieje? Mam nadzieję, że nas to przeteleportuje do domu.
Kończymy tą fabularną serię, bo już jest 12 minut.
No właśnie. Więc to by było na tyle. To będą takie odcinki, takie jakby takie fajne.
No. Zostawcie łapę w górę, suba i w ogóle.
No, dokładnie. No i w kolejnym odcinku widzimy się, więc to by było na tyle.
No i pa!
Do widzenia, no i pa pa! Widzimy się w kolejnym odcinku przygód Jaśka i Kaśka.
Elo!